Jak widać, jeszcze się smardze trafiają. Już są raczej takie bardziej starawe, no ale troszkę zdjęć i filmów nakręcę. Także miłego oglądania. Kolejny smardzyk, no i co niektórzy by powiedzieli, że to jest smardz wyniosły, ale chyba dlatego wyniosły, bo go nikt nie wyniósł i wyrósł. I zobaczcie, trzon ma bardzo długi w stosunku do kapelusza, ale to jest najzwyklejszy smardz stożkowaty. Niewyniosły według mnie. No to szukamy dalej. Widzicie, kolejny piękny smardz. No i środowisko, w jakim rośnie. Myślałem, że to już będzie ostatni smardzyk, który tutaj spotkam na tej miejscówce i będę fotografował, ale okazuje się, że nie. Jak widzicie, jeszcze się znalazł taki jeden młody, bardzo ładny. Zobaczcie, jak ładnie wygląda też w obiektywie. Także tylko w tym roku w Polsce możemy fotografować smardze. W stanie dzikim, tak jak tu, nie możemy ich zbierać. Ale może kiedyś uwolnimy te smardze. No nie, to już chyba ostatni na tej miejscówce. Także nie myślę, że już się jakieś znajdą, ale zobaczcie, ten był strasznie dobrze zakamuflowany. Zrobię zdjęcia i idę dalej. I kolejny jeszcze smardzyk, który będę filmował i fotografował. Jak widzicie, lepiężniki są coraz większe i trudno je wypatrzyć, bo one rosną pod liściami, ale ten jest no wyjątkowo piękny i duży. No i czeka mnie znowu pokonywanie tej wody. Oczywiście nie w gumowcach. Mam jeszcze suche, no nie wiem ile razy tak mi się uda. No to idziemy. O, jest pięknie. Sucho. Sucho w butach, ale pokonana przeszkoda.
Zupełnie nowa miejscówka, jaką odkryłem, jadąc do Rytra, a później do Krynicy. Zobaczcie, jakie piękny, młody jeden smardzyk. Tu gdzieś widziałem drugiego. Wiesz, one są, no widzicie, o, tu jest taki malutki. Jak widzicie jeszcze. I gdzieś tu jest kolejny. I tu następny. Tu jest dosyć wysoko, wysokość chyba z 900 metrów. Dlatego też są. No ciekawe, czy tu dalej będą. W każdym bądź razie młodziutkie, piękne smardzyki jeszcze rosną. Ale myślę, że to jest ostatnie moje fotosmardzowanie. Także już będzie koniec. O, tu jest jeszcze ten malutki. Zobaczcie, jakie piękne. Czy jeszcze idzie znaleźć takie młodziuteńkie smardze, które niedawno wyszły? No i widać, że jeszcze będą rosły, ale chyba niedługo.